Dzień dobry. <laughs> Witam Was serdecznie w takiej dość nieoczekiwanej kompozycji. Właśnie odkryłem, że udaje nam się, znaczy mnie się udaje do tego programiku dodawać obrazki, więc postanowiłem dodać taki jeden obrazek, o którym chciałbym, żebyśmy sobie dzisiaj, żebyśmy sobie dzisiaj porozmawiali. Tym obrazem, który chciałbym, żebyśmy sobie dzisiaj porozmawiali, jest obraz Jacques Davida zatytułowany Śmierć Mareka. I dlaczego o tym obrazie będę mówił? Dlatego, że ten obraz jest najbardziej takim spektakularnym utworem tego oświeceniowego klasycyzmu. I chciałbym, żebyśmy sobie właśnie dzisiaj o tym oświeceniowym klasycyzmie porozmawiali. No a w związku z tym chciałbym, żeby ten obraz właśnie nam towarzyszył. Ja postaram się za nim nie znikać, ale jeżeli zniknę, to wybaczcie. No, najważniejszy jest, najważniejszy jest ten obraz. I to jest obraz, który jest dość szczególny. On jest w dość taki szczególny sposób skomponowany i zawiera w sobie kilka takich, takich śmiesznych efektów, takich śmiesznych zagwozdek, na które warto, warto zwrócić uwagę. Po pierwsze, widzimy tutaj na tym obrazie jakiegoś takiego pana, który sobie leży w, w, no, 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 no w czymś, tak? Widzimy wyraźnie, że on jest, że on jest tak jakby spał, tak? Jeżeli, jeżeli się przyjrzymy bliżej, to zobaczymy, że on przynajmniej po części spoczywa w wodzie i zauważymy, że ta woda ma taki bardzo, bardzo niepokojący czerwony kolor. I ten niepokojący czerwony kolor powinien zwrócić naszą uwagę, czy powinien przykuć nasz wzrok do kolejnych rzeczy, które tutaj są na tym obrazie, takich trochę bardziej niepokojących, a mianowicie na ranie, którą ten pan ma bardzo wyraźnie zaznaczoną. To jest, jak być może wiecie z lekcji z przedmiotu Edukacja dla Bezpieczeństwa, to jest klasyczny przykład rany kłutej, tak? Czyli takiej, która polega na przerwaniu, <laughs> przerwaniu ciągłości tkanek przy pomocy jakiegoś takiego ostrego narzędzia, które jest wbijane w ciało. Tak? No i rzeczywiście ten pan Gdzieś tutaj mniej więcej na wysokości prawego obojczyka, troszeczkę poniżej, ma taką wyjątkowo szpetną ranę, z której trochę krwi wypłynęło, więc ona nam gdzieś bardzo tak ładnie, efektownie plami te takie białe prześcieradła. No ale przede wszystkim domyślamy się, że znacznie więcej tej krwi musiało spłynąć do, e, spłynąć do wody, która ma taki rzeczywiście bardzo intensywny czerwony kolor. No więc domyślamy się, że na tym obrazie stało się coś niefajnego. Stało się coś bardzo niedobrego. E, że ten pan gdzieś rzeczywiście być może gdzieś tam został, został rzeczywiście tym nożem ugodzonym. No, czasami mi się zdarza, kiedy rozmawiam z uczniami o tym obrazie tak bezpośrednio, że oni mówią, że to jest samobójstwo. No, musiało być to samobójstwo takie trochę dzi- dzi- dziwnie przeprowadzone, bo, bo jeżeli zakładamy, że to by było samobójstwo, no to ten facet, który tutaj jest przedstawiony, no domyślamy się, że jest to Marat. Jeszcze nie wiemy, kim był Marat, ale za chwilę się dowiemy, no bo obraz jest zatytułowany jest Śmierć Marata. No to tenże Marat musiałby się y, tak y, dziabnąć bardzo mocno. No musiałby być po pierwsze leworęczny, żeby sobie zadać taką ranę. E, e, no, no i musiałby rzeczywiście z takim rozmachem się gdzieś tam kujnąć, prawda, pod ten swój prawy obojczyk. A poza tym, po zadaniu sobie tej rany, z jakichś powodów musiałby jeszcze wziąć do ręki pióro i musiałby wziąć do ręki papier, bo widzimy, że on w lewej ręce trzyma, e, trzyma papier, a w prawej ręce trzyma pióro, którym domyślamy się pisał, pisał na tym papierze. A obok jego prawej ręki na podłodze widzimy nóż. Domyślamy się, że to jest narzędzie zbrodni. No ale dobra, no umówmy się, że nie trzeba być jakimś wielkim, wielkim, wielkim technikiem kryminalistyki. Nie trzeba być jakimś, jakimś przesadnie ogarniętym Netflixowym detektywem, żeby się zorientować, że to raczej nie było samobójstwo, tylko że raczej było to zabójstwo. No to idziemy sobie dalej, tak? E, widzimy, że ten pan ma zawiniętą głowę w jakiś taki ręcznik, że spoczywa na jakichś takich białych draperiach, z drugiej strony ma takie zielone draperie, no i ma taki jakiś pulpit, szafkę. E, trochę to przypomina taki instrument e, perkusyjny używany bardzo często w muzyce flamenco, e, który nazywa się cajon. E, natomiast no tutaj to jest taki pulpit, tak? Ale ten pulpit sprawia, daje nam, czyli ten pulpit w tym obrazie, czy ten niesie nam jeszcze takie, ma, ma jeszcze jedną funkcję, niesie nam jeszcze dodatkowe znaczenie. Musimy przyjrzeć się wyraźnie temu, co na nim jest wyskrobane. Na nim jest wyskrobany autograf, podpis malarza, bo tam jest data.
E, bardzo sprytny zabieg, tak? No bo my jesteśmy przyzwyczajeni, że mm, autorzy obrazów dosyć często zostawiają swoje podpisy na obrazach, no ale też z drugiej strony jesteśmy przyzwyczajeni, że te podpisy jakieś tam są takie skrzętnie schowane, tak? I że one po prostu, jak już skończyłem malować, to dodaję swój podpis. A tutaj zwróćcie uwagę, że ten podpis stanowi część obrazu. On stanowi część kompozycji, bo on mieści się na e, przedmiocie, który znajduje się na tym obrazie. E, przez porównanie do teorii prozy e, można by było powiedzieć, że e, jest to e, taki trochę, tak, tak jak w prozie mamy narratora trzecioosobowego, wszystko wiedzącego albo autorialnego. I z drugiej strony mamy narratora pierwszoosobowego, subiektywnego i fingującego. I tego drugiego narratora definiujemy w taki sposób, że to jest narrator, który jednocześnie jest bohaterem tekstu literackiego, w którym się pojawia. No to tutaj mamy taki rodzaj jakby właśnie, tak, tak jakby takiej narracji, narracji fingującej, czy narracji pierwszoosobowej, tak? Czyli tak jakby malarz, który się podpisał na tym obrazie, był jednocześnie uczestnikiem tego, co się dzieje na tym obrazie. I tutaj powiedzmy sobie od razu, był. E, Dlatego, że ten obraz, no przesadą by było powiedzieć, że to jest obraz śledczy, e, ale z drugiej strony <clears throat> też może by było czymś takim niestosownym, a nawet trochę makabrycznym i takim, takim groteskowym powiedzieć, że to jest obraz malowany z natury. Ale prawdą jest, że Jacques David był jednym z pierwszych, którzy zobaczyli martwego Marata, bo on rzeczywiście był razem z tymi tam śledczymi, czy jak oni się tam nazywali wtedy w osiemnastym wieku, którzy weszli do, weszli do domu Marata, do domu martwego Marata, do domu Marata, jak się okazało, okazało się zabitego. No i rzeczywiście to jest tak, że tutaj mamy podpis, ale zwróćcie uwagę, że ten podpis jednocześnie jest dedykacją. Nie wszyscy z Was ogarniają język francuski, ja też nie szczególnie, aczkolwiek kiedyś się go uczyłem. No i tam mamy napisane Amarat, czyli Maratowi. Maratowi Dawid. Czyli to jest obraz, który został namalowany w hołdzie Marata, Maratowi. Aha, czyli mamy już konkretną dalszą informację, a mianowicie, że ten obraz, czy że malarz tego, który malował ten obraz, chciał oddać hołd temu, który jest na tym obrazie. No i teraz jak będziemy sobie e, śledzili, czy no skoro to obraz taki trochę śledczy, no to bawmy się dalej w śledczych. No więc jeżeli będziemy sobie bardziej jeszcze oglądać ten obraz tak dokładniej, no to zobaczymy, że on pod spodem ma datowanie. Gdzieś tam pod spodem jest wyryte, z tego co pamiętam, rok tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty trzeci, czyli rok, oczywiście, że jest, sprawdzam na większej kopii, przepraszam, czy nie gadam głupot, jest ten rok tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty trzeci, ale o wiele ważniejszą datą jest ta, która też tutaj jest wpisana. L'an deux, czyli rok drugi, albo roku drugiego, albo w drugim roku, to już sobie tłumaczcie jak chcecie. Jaki rok drugi? Czego drugi rok? A, no to tutaj musimy już sięgnąć do naszej wiedzy historycznej i przypomnieć sobie, że rewolucja francuska miała taki bardzo ambitny plan rzeczywiście zmian historii świata i w związku z tym e, w, pojawił się też nowy kalendarz. Rewolucjoniści francuscy e, e, wierzyli w to, że dzięki rewolucji pojawi się nowa epoka ludzkości, e, czyli epoka, a jak nowa epoka ludzkości, no to nie liczymy już od urodzenia jakiegoś tam Jezusa, to jest monarchistyczne, reakcyjne, nierewolucyjne, tradycjonalistyczne i w ogóle wszystkie najgorsze inwektywy, które sobie można wyobrazić w języku oświecenia, możemy tutaj dołożyć. Liczymy od pięknego momentu początku rewolucji, l'an deux, czyli drugi rok ery rewolucyjnej. Czyli mamy kolejną ważną informację na tym naszym obrazie, a mianowicie, że a, autor tego obrazu, a domyślamy się, że również jego przyjaciel, który na tym obrazie został sportretowany i któremu ten obraz jest dedykowany, byli sympatykami rewolucji francuskiej. No bo bardzo wyraźnie widać tutaj, że ten, który to maluje, chce pokazać swój związek, a zapewne również związek tego, kogo maluje, z dziełem rewolucji francuskiej. Stąd pojawia się ten rok drugi. No dobrze, no to okej. No to mamy już, mamy już całkiem sporo informacji. E, e, trzecia, e, e, czy któraś już tam z rzędu informacja, którą moglibyśmy uzyskać, uwaga, znikam. O! E, sięgam po, sięgam po herbatę e, tutaj bardzo serdecznie. E, herbata ulung, gorzka, takie ulungi, takie zielonkawe, to się raczej pije gorzkie. E, bardzo dobra na popołudniową porę. Nie jesteśmy w sali lekcyjnej, więc jak ktoś z Was teraz właśnie je i pije, to może nawet obiad zjadać. Nie mam nic przeciwko temu.
E, no więc okej, robimy śledztwo dalej, tak? E, I teraz e, możemy, jak mamy dobrą reprodukcję, <laughs> czyli na pewno nie taką, jaką macie teraz na ekranie swojego komputera, to znaczy na tym ekranie z filmem, jeżeli mamy dobrą reprodukcję, no to możemy się przyjrzeć, spróbować przyjrzeć temu, co tam jest nabazgrolone na tym, na tym, na, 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 na tym, na tym piśmie. E, widzimy, że to jest e, jakiś list. E, jakiś list, który e, jest, e, ma bardzo wyraźnie tam jest napisane, e, kto pisze. E, Anna Maria Charlotta Corday. E, I ona pisze o citoyen Marat, czyli do obywatela Marata. Kolejna wskazówka bardzo rewolucyjna. E, przypominam, że rewolucja francuska w zasadzie zlikwidowała wszystkie tytuły arystokratyczne, e, wszystkie tytuły rodowe, szlacheckie, nazywajcie je jak chcecie. E, I wszyscy wedle rewolucji francuskiej byli obywatelami albo obywatelkami. Zwracanie się do kogoś per pan w takim zwłaszcza szczytowym momencie nasilenia tego terroru rewolucyjnego, no, mogło się dla tego, który nieopatrznie użył tego tytułu, albo już na pewno dla tego, który chciał się w stosunku do siebie, chciał używać tego tytułu pan, mogło się bardzo źle skończyć spotkaniem z, z, z gilotyną. E, wszyscy są obywatelami. Przypominam, że w świetle aktów sądowych e, z procesu Ludwika szesnastego, czyli tego króla francuskiego nieszczęsnego, skądinąd niezbyt udanego, <clears throat> który został zdekapitowany na gilotynie, co takim wstrząsem obiło się w całej Europie. Tak naprawdę nie został zgilotynowany żaden król Ludwik szesnasty, tylko oficjalnie w papierach sądowych on tam się pojawia jako citoyen Louis Capet, czyli obywatel Ludwik Capet, tak? Czyli po prostu ze swojego imienia i nazwiska. No dobra, czyli mamy jakąś panią bliżej nam nieznaną, Anne-Marie Charlotte Ducornet, która pisze do obywatela Marata. No dobra, no to teraz tak, kawałek historii, taki po, połączmy kropki, tak, tego wszystkiego, co się już tutaj dowiedzieliśmy. Jean-Paul Marat był bardzo krewkim rewolucjonistą, bardzo takim gorączkowym rewolucjonistą, bardzo zdeklarowanym rewolucjonistą. Jednym z głównych takich zwolenników właśnie takiego bardzo mocnego i bardzo surowego terroru rewolucyjnego, czyli w zasadzie każde przestępstwo tak naprawdę było przestępstwem przeciwko rewolucji, a przestępstwa przeciwko rewolucji mogły się kończyć tylko w jeden sposób, a mianowicie karą śmierci na gilotynie.
No więc rzeczywiście Jean-Paul Marat był też publicystą i był redaktorem bardzo ważnej gazety rewolucyjnej, gazety, która była zatytułowana Przyjaciel Ludu. No, niektórzy z tego ludu mieliby pewnie wątpliwości, czy Jean-Paul Marat jest ich przyjacielem personalnie. No ale powiedzmy sobie, że takiego ludu w ogóle, no to być może nawet on był przyjacielem, przede wszystkim w swoim własnym mniemaniu. Natomiast rzeczywiście jest tak, że Jean-Paul Marat na pewno był takim bardzo, bardzo radykalnym rewolucjonistą i rzeczywiście ta jego publicystyka bardzo taka roznamiętniona, bardzo taka zapalczywa, no i świetna publicystyka, bo to jest rzeczywiście świetny publicysta, no bardzo wielu ludziom rzeczywiście zaszkodziła, ponieważ służyła ona podsycaniu takich nastrojów, na, na, nastrojów terrorystycznych, tak? Czyli podsycaniu tego terroru rewolucyjnego. No i kimś, kim interesował się jako publicysta, jako rewolucjonista Jean-Paul Marat, był brat tej nieszczęsnej Anny Marii Charlotte Ducordet. No i ona postanowiła przyjść do tego Marata, do domu osobiście, prosić go o, czy złożyć mu taką petycję o ułaskawienie brata, który czymś tam podpadł, już w tej chwili nie pamiętam dokładnie, jak to było. A Jean-Paul Marat bardzo często pracował w domu, bardzo często przyjmował gości w domu, jakichś tam petentów, czy jakichś tam innych obywateli i obywatelki. I co ciekawe, dosyć często robił to w wannie. Dlaczego tak? E, dlatego, że on cierpiał na jakąś wyjątkowo wredną chorobę skóry, <clears throat> e, na którą ulgę przynosiły mu właśnie długotrwałe jakieś tam kąpiele. Więc on również pracował gdzieś tam w kąpieli. No i w tej kąpieli została go Anna Maria Charlotta Corday. Ale ja już nie wiem dokładnie, jak to było, czy ta jej prośba spotkała się od razu z odmową, czy też ona wstępnie założyła, że na pewno spotka się z odmową. Natomiast ona oprócz tego pisma była również przygotowana na rozmowę o charakterze bardziej zasadniczym, a mianowicie była uzbrojona w nóż, czy też skądś ten nóż sobie wzięła i po prostu tego Marata najzwyczajniej w świecie zamordowała. Później zresztą oddała się sama w ręce sprawiedliwości. No dobra, okej. No ale co z tego wynika dla klasycyzmu, dla klasycyzmu oświeceniowego? Zwróćcie uwagę, jak bardzo jest wystylizowany ten obraz. On jest obrazem arcyklasycystycznym. Jak patrzymy na tego faceta, no to zwróćcie uwagę, to takie drapowanie tych tkanin na tym obrazie, to ułożenie tego ciała, tak? Ten zawój na głowie. Nie? One wprowadzają jakiś taki klimat w zasadzie starożytny. Mamy tutaj do czynienia z bardzo nienachalnym, bo to nie jest taki ewidentny kostium z jakiejś epoki starożytnej. Dawid potrafi malować takie obrazy, one były dość koszmarne. Natomiast rzeczywiście na tym obrazie on bardzo subtelnie wprawia nas w taki nastrój, że patrzymy na ten obraz Tak jakbyśmy patrzyli na malowidło kogoś ze starożytnej Grecji, a jeszcze lepiej ze starożytnego Rzymu. Jeszcze lepiej ze starożytnego Rzymu, bo rzeczywiście oświecenie francuskie, nie tylko francuskie, bardzo sobie lubi rzymskie, rzymskie klimaty. Dlaczego akurat takie, to o tym powiem za chwilę. No więc rzeczywiście tutaj mamy, tutaj mamy taki obraz i tutaj mamy gdzieś taki bardzo subtelnie zarysowany taki, tak, taką antykizację, czyli rzeczywiście gdzieś tam takie stylizowanie się na coś starożytnego, na jakiś świat starożytny. Po wtóre, obraz jest klasycystyczny dlatego, że jest pełen takiego dostojeństwa, harmonii, umiaru, no i również patosu, czyli takiej wzniosłości. No przecież tutaj przed chwilą wydarzyła się jakaś, jakaś bardzo ponura historia, tak? Ten Marat to jak się tak wykrwawiał w tej wannie, to chyba nie umierał jakoś tak, jakoś tak strasznie łatwo. Ona go gdzieś tam dziabnęła, więc to taka w ogóle śmierć jakaś mało, mało porywająca. Ani nie na gilotynie, ani nie na polu bitwy, ani nie gdzieś tam, nie wiem, zamordowany, nie wiem, w czasie jakiegoś wiecu przez jakiegoś, nie wiem, szalonego zwolennika monarchii, tylko facet po prostu przez jakąś babę zaszlachtowany jak wieprzek w wannie, tak? No mało to szlachetne. Ale zwróćcie uwagę, jak on pięknie leży, tak? Jakby spał. To jego ciało to jest takie, że nie jeden wielbiciel jakiegoś tam bodybuildingu to by mu pozazdrościł. E, więc rzeczywiście kapitalnie to jest wszystko takie wystylizowane, tak gładko tak leży, prawie jakby spał. Więc patos, tak? Dostojeństwo. Bardzo taka wyciszona, bardzo zgaszona scena. Po co to było? Po co, dlaczego, dlaczego oświeceniowcy tak strasznie lubili klasycyzm? Obraz bezwzględnie klasycystyczny, <clears throat> antykizujący, skomponowany doskonale w zgodzie z klasycystycznymi regułami sztuki, czyli harmonijny, symetryczny, proporcjonalny, zamknięta kompozycja, bo wszystko, co jest potrzebne do zrozumienia tego obrazu, mieści się na tym obrazie. Jeszcze dodatkowo bardzo fajnie wykorzystany światłocień, bo oczywiście tutaj widzimy na tym obrazie, że gdzieś to światło tak pada w taki naturalny sposób, więc taki światłocień, jak znamy z malarstwa barokowego, również tutaj jest wykorzystany. Zresztą przypominam, że we Francji klasycyzm i barok wcale nie były ze sobą bardzo mocno skonfliktowane, a nawet wręcz przeciwnie, one się nawzajem uzupełniały. No i wreszcie patos, tak? Wreszcie patos. Taka rzymska antykizacja, patos i obraz namalowany absolutnie w zgodzie z regułami sztuki klasycystycznej. Po co to było potrzebne oświeceniowcom? Dlaczego oświeceniowcy tak strasznie kochali klasycyzm?
E, Z dwóch zasadniczych powodów. E, Po pierwsze dlatego, że ten czas rzymski, czy kultura starożytnego Rzymu, kojarzyła się z wszystkimi tymi cnotami obywatelskimi, które oświeceniowcy, oświeceniowcy tak bardzo kochali. Oczywiście nie mówimy tutaj o zwyrodniałym Rzymie czasów cesarstwa, tak? Nie mówimy tutaj o orgiach Nerona, nie mówimy tutaj o takim wschodnim splendorze Dioklecjana, tak? Nie mówimy o szaleństwie Kaliguli, o jakichś takich rzeczach, tak? Mówimy o czasach Republiki Rzymskiej, tak? Czasach wspaniałych senatorów i tak dalej, i tak dalej. To, co później notabene wykorzystuje przecież Lukas, kreując swój obraz Senatu, Senatu Republiki w, w, w niektórych częściach Gwiezdnych Wojen. Natomiast rzeczywiście tutaj mamy coś takiego, że kreowanie rzeczywistości, która otaczała ludzi oświecenia na czasy rzymskie i ukazywanie wielkich bohaterów oświecenia w takim rzymskim sztafażu miało dodatkowo podkreślać właśnie ten taki szlachetny, obywatelski, stoicki, politycznie zaangażowany, pełen takiej troski o państwo czas starożytnego Rzymu. Tak? Mamy patrzeć na Marata, a jednocześnie mamy widzieć Katona, mamy widzieć Cycerona, e, mamy widzieć najszlachetniejszych mężów tego najświetniejszego okresu Rzymskiej Republiki. A z drugiej strony no proszę pamiętać, że klasycyzm świetnie się komponował z oświeceniowym racjonalizmem, dlatego że obraz klasycystyczny jest obrazem, który opiera się po prostu na rozumie tak naprawdę. To jest warsztat, to jest biegłość techniczna, to jest umiejętność zastosowania pewnych zależności również matematycznych, a w związku z tym klasycyzm dla racjonalistycznych oświeceniowców był z całą pewnością czymś estetycznie najbliższym. Tak samo w architekturze, w ogrodzie francuskim, w różnych takich rzeczach. Tak się przyglądam. Fajny efekt się zrobił z tym obrazem. Ja wam macham. Marat wam nie pomacha. E, dziękuję wam bardzo. To tymczasem na tyle.